Rozterka. Idzie jak po grudzie. Gdzie spojrzysz, tam jest jakaś zdrada. Naród wspaniały. Ku®wy ludzie. Naczelnik wiedział, o czym gada? Mroczna logika. Chciałbym jaśniej. A może taki ze mnie tuman? Wszak naród to są ludzie właśnie. Można rozdzielić to? Nie kumam. Kumają to jedynie dzieci. Im też pod deklem coś się pieprzy. To tak jak z Bolkiem. Za i przeciw. Naczelnik nie tak mocno lepszy. Nie da się kielnią, trzeba wałkiem. Wszak jednakowa to durnota. Co zrobię? Zdam się na Kasztankę. Jak prezes nasz zdał się na kota.